Jakiś czas temu na filmie sprawdzałem, czy Lee Sin może być grany na każdej pozycji w League of Legends. Okazało się, że owszem, jest w tym całkiem niezły. Jednak wielu z was uważa, że jest jeszcze jedna postać, która nadaje się do wszystkiego. Dostawałem od was tysiące komentarzy, pisaliście do mnie listy, maile, faksy. Ludzie non-stop podchodzili do mnie na ulicy i mówili: ty kurwo, Pantheon jest znacznie lepszy na wszystkie linie niż Lee Sin. No dobra, to ostatnie może się nie działo. Ale tak, potężny Spartanin, Pantheon. To właśnie o nim wszyscy mi pisali. Więc przyjrzyjmy się mu bliżej. Pantheon ma pięć umiejętności. Wow, kto by się spodziewał. Jego pasywka sprawia, że po zaledwie czterech autoatakach lub umiejętnościach następne skille są wzmocnione. Na Q Pantheon wykonuje bardzo nieudany rzut oszczepem albo całkiem udany rzut oszczepem. W Pantheona nazywa się Masz jakiś kurwa problem? Pantheon wypowiada słowa masz jakiś kurwa problem i zaczyna klepać oponenta. Co za patos. W Pantheona jest też znane jako najtrudniejsza umiejętność w grze. Point and click stun, tylko najlepsi z najlepszych potrafią użyć tego skilla prawidłowo. Na E Pantheon stawia swoją wielką, zajebistą spartańską tarczę. To tyle. To w sumie dość nudna umiejętność. Na ulcie Pantheon skacze z wysokiego miejsca i ląduje w stosie siana. A nie, to akurat Alexios z gry Assassin's Creed Odyssey. Na ulcie Pantheon skacze w górę, według starych spartańskich legend aż do kosmosu. I ląduje z telemarkiem. No dobra, ale jak to się ma do możliwości grania nim na każdej pozycji? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Pantheon historycznie był grany na czterech z pozycji w grze. Problem może być jedynie z rolą A D Carry, bo wiecie, taki Lee Sin to chociaż miał trochę sustainu za pomocą swojego W. No i jest jeszcze legendarny build pod leczenie, o którym mówiłem ostatnio. Pantheon nie ma takich możliwości, a do tego traci manę szybciej niż obecny rząd traci poparcie. No długoście sobie chłopaki nie porządzili. Ale to nie jest kanał polityczny, więc zastanówmy się, jak właściwie ocenić, czy postać nadaje się do grania na każdej roli. Otóż zagram po dwie gry, na każdej z ról. I jeśli wygram chociaż jedną z nich, to oficjalnie Pantheonem można grać wszędzie.
Boże, jakie idiotyczne nagranie, które tak naprawdę niczego nie dowodzi.
Tak mógłbyś powiedzieć, gdybyś był absolutnym idiotą, jebanym kretynem, ludzkim ś... Otóż to badanie ma sens, bo ja tak powiedziałem. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wasze wątpliwości. Zapraszam więc na ten niesamowity spektakl. Zostaw, drogi widzu, łapkę w górę i suba, a ja nie dość, że pokażę ci, czy Pantheonem można grać na każdej linii, to jeszcze przedstawię ci pięć elementów prawdziwego Spartanina. Element pierwszy. Zbroja. Top lane. Zbroja, bo grając topa musisz uzbroić się w cierpliwość. Jak powszechnie wiadomo, jest to linia, na której nic się nie dzieje. Spartańska zbroja nazywała się panoplia. Składała się z hełmu, napierśnika i nadgolenników. Jednak najbardziej charakterystycznym elementem była ich tarcza. Nazywała się ona hoplon. Mało osób wie, ale Spartanie byli również znani ze swojej charakterystycznej broni, na przykład słynny Eclipse czy Sundered Sky. No tak, bo zapomniałem powiedzieć, że skoro marnuję już sześć godzin życia grając Pantheonem, to chociaż sprawdzę sobie kilka różnych build. Ten konkretny nazwałem kupowanie losowych itemów ze sklepu. Klasyczna spartańska strategia. Pierwsza gra zaczęła się tak.
Ty, ja zapomniałem, że ja kompletnie nie umiem grać Pantheonem. Ale spokojnie, zaraz się odkuwam. Pamiętajcie, największa siła Spartan tkwi w pomocy swoim kompanom. To właśnie robię i wraz z moim najlepszym ziomalem, Kylem, wygrywamy walkę. Ta gra nie idzie do końca po naszej myśli. Mam flashbacki z bitwy o Termopile. Razem z moim drugim najlepszym ziomalem, Maćkiem, podejmujemy walkę na topie, żeby spróbować jeszcze odwrócić losy gry. Ta próba na początku wygląda fatalnie, potem całkiem nieźle, a potem znowu fatalnie. Jak zresztą cała rozgrywka. Aż do tego momentu. Jeden, drugi, trzeci. Podjebany kill. Drugi podjebany kill. Heh. Można by powiedzieć, że przeciwnicy wrócili na tarczy. Ta niesamowita walka na midzie absolutnie nic nam nie dała w grze. Dalej ciągle upadamy. Z tej rozgrywki mogę wyciągnąć trzy wnioski. Po pierwsze, trzeba skalibrować celownik, bo z takimi ultami to ja daleko nie zajadę. Po drugie, trzeba więcej pomagać drużynie, bo to jebane sieroty, co same nic nie potrafią zrobić. Po trzecie, nigdy nie ufać Katarinie na A D carry. Ale dowiedziałem się też, że Pantheon jest całkiem kurczę mocną postacią i drzemie w nim moc trzystu Spartan. Druga gra zaczyna się od tak zwanego
Solo bolo.
ale na żyletki i przeciwnik ma T P K. No to mamy kurwa problem. Zwłaszcza, że szczęście się odwróciło i teraz to ja dostaję po mordzie. No ale to nic dziwnego, w końcu gram na samego Odoamne. No więc jak zwykle. Nie idzie na topie? Trzeba iść na mida. Następnie używam fenomenalnego ulta i biorę co moje. Dzięki, bracie Spartanie. Użyję tego killa, by dzielnie walczyć w służbie Lakonii. Nie będę kłamał, ta gra była straszliwie nudna. Co prawda mam trzynaście killi, ale nie mogę powiedzieć, że na nie zasłużyłem. Na przykład tutaj. Używam niezłego ulta, ale nie trafiam Q, potem znowu nie trafiam Q i wygrywam z nim w sumie tylko dzięki autoatakom. Definicja skilla. Ale to niewiele zmienia. Mam już tyle golda, że mogę sobie na spokojnie biegać po mapie i bić się z przeciwnikami jak chcę. Niewiele wiem o graniu topa, niewiele wiem o graniu Pantheonem na topie, bo głównie biegałem jak najdalej od niego. Ale wiem, że ten Spartanin ma niezłe pierdolnięcie.
Słyszysz mocne pierdolnięcie, patrz jak wjeżdżam na osiedle. Społeczniaki spadną z okien jak to jebnie. Moje ziomki palą gandzie, a nie yerbę. A ja robię, robię swoje konsekwentnie, boy.
I tyle. Top lane zaliczony. Element drugi. Dom. Dżungla. Dżungla stała się dla Pantheona domem głównie w ostatnich latach. To tutaj najczęściej się nim ostatnio gra. A co było domem starożytnych Spartan? Lakonia, położona na południowo-wschodnim Peloponezie. Widzicie, ile się można nauczyć z głupiego filmu o Lidze Legend? Za taką zajebistą wiedzę merytoryczną należy się chyba sub i like, co? Zresztą zrobicie jak chcecie. A nowa rola to też nowy build. Lethality Pantheon. Co do gry, to po udanym ganku na midzie wpadam na kompletnie losowy pomysł na invade, po którym umieram. Potem umieram też na topie, gdzie Ireli zostaje dosłownie jeden H P, a mój ziomal z topa nie zamierza mi pomóc. To trochę jak starożytni Spartanie w roku czterysta dziewięćdziesiątym przed naszą erą.
kiedy nie przyszli na pomoc w bitwie pod Maratonem, bo akurat wszyscy byli najebani z okazji tak zwanej Karnei, czyli święta boga Apollina Karnejosa. Serio, to się naprawdę wydarzyło. Ale wróćmy do gry. Wygląda ona absolutnie fatalnie. Szczerze, to spodziewałem się trochę więcej od Panteona na dżungli. I mówiłem wcześniej, że siła Spartan tkwi w pomocy, ale kiedy ja walczę na śmierć i życie, to moja pomoc dobija sobie akurat plejty na midzie. Nie za taką Spartę walczyłem. I gra dalej na mnie idzie, aż do tej wielkiej odkutki. <clears throat> Przepraszam, wielkiej spartańskiej odkutki. I to odwraca losy tej gry, bo build pod Lethality, jak się okazuje, działa znacznie lepiej, kiedy już się go faktycznie kupi. Tutaj dobijam Eko i wykonuję taktyczny skok. Mógłbym co prawda po prostu przejść te trzy metry, ale tu chodzi o styl. Przeciwnik musi się ciebie bać. Zgarniamy Atakana i kolejną walkę. I te obrażenia. Uff, już się nauczyłem tej postaci. To jest właśnie ta siła Sparty. Mam wyzwanie. Niech ktoś policzy w komentarzu, ile razy w tym filmie powiedziałem słowo Sparta, bo aż sam jestem ciekawy. No i parę one-shotów później i Nexus przeciwników wybucha. Pora więc na drugą grę, ale tutaj króciutko, bo kompletnie nic się w tej grze nie wydarzyło. Gank na midzie, gank na topie. Sam Menelos, król Sparty, by się zanudził. No dobra, tak naprawdę nazywał się Menelaos, ale pierwsza wersja jakoś bardziej mi się podoba. Więc niech gra się toczy w tle, a ja podzielę się swoją jakże ważną opinią na temat Panteona w dżungli. Otóż jest mocny. Koniec opinii. Element trzeci. Honor. Midlane. Midlane to w sumie niezbyt honorowa linia. Z każdej strony może do ciebie przyjść dżungler. Przeciwnicy to już w ogóle nie są honorowi. Piknie ci taki Malzahara i co ty masz niby zrobić? Z bardzo potężnego Spartana zmieniasz się w bardzo smutnego Spartana. W starożytnej Lakonii kwestia honoru była niesamowicie ważna. Ponoć z bitwy o Termopile udało się przetrwać jedynie dwóm żołnierzom, Aristodemusowi i Eurytysowi. Zostali oni społecznie uznani za tchórzy. Ten drugi odebrał sobie życie, a pierwszy, Aristodemus, poszedł walczyć do śmierci z Persami, bo tylko w ten sposób mógł odzyskać honor swojej rodziny. To w sumie dość smutna historia, jak na rozrywkowy kanał o nerdach grających w Lola. Ale dobra, nie wszystko w życiu musi być kurwa zabawne, tak? Przejdźmy do gry. No, co ja wcześniej mówiłem o Malzaharze? Tak, zapowiada się ciekawa gra. Tutaj zdecydowałem się na build pod crita, chociaż oryginalnie planowałem grać pod full A P bombę, ale pięćdziesiąt procent skalowania z ulepszonego Q i sto procent na ulcie jakoś mnie nie przekonuje. Jaka jest technologia za crit Panteonem? Jak używasz wzmocnionego W, to tymi trzema szybkimi hitami możesz skritować. Tyle. Nie ma tu żadnej większej przekminy. Gra zaczyna się o dziwo nieźle, od First Blooda, ale niewiele to zmienia w kontekście linii. Serio, z tymi graczami Malzahara powinno się robić to, o czym mówił Diz na streamie charytatywnym. Ciekawostka, czy wiedziałeś, że animacja Crita Panteona jest bazowana na słynnym filmie trzysta ze sceny This is Sparta? Ciekawostka numer dwa. Czy wiedziałeś, że wymyśliłem ciekawostkę numer jeden na potrzeby filmu i prawdopodobnie animacja Crita Panteona nie ma nic wspólnego z tym filmem? No, ale co do gry. Mam już pierwszy item z buildu pod Crita i muszę przyznać, że ten build jest Okej? Chyba? W sensie, jakbym miał inny build, to prawdopodobnie robiłbym tyle samo i do tego miałbym na przykład tarczę z Eclipse'a. No ale jest okej. W każdym razie, gra jest kompletnie wywożona przeze mnie i moją armię, e, to znaczy drużynę. Chociaż przyznam szczerze, że w tej grze głównie dobijałem kille. To tak naprawdę główny plus buildu pod crita. Masz kolektora, więc dużo łatwiej K S-ować. I w końcu udało się nawet skritować z W. No, nawet, nawet ten damage. A teraz tajna sztuczka. Spartańska zasadzka. Ja! No i co? Free win. Zaczynam dochodzić do wniosku, że Pantheon jest na tyle broken, że co byś na nim nie zbudował, to i tak będziesz robił oro. Mamy wina. Gra druga. Tym razem na Vi na midzie. W końcu jakiś godny przeciwnik. Bez jakiegoś dobijania creepów z kilometra. Prawdziwy męski pojedynek jeden versus jeden. Tylko oczywiście musiał przyjść Teemo i zepsuć zabawę. Ten gość przez pół linii bał się podejść do minionów, więc zamiast niego przyszła Akali. I tutaj rozpoczęły się kłopoty. Ale jak dobrze wiemy, prawdziwy Spartiata nie gra na linii. Wykonuje akcję ratunkową dla Malzahara. Nie ma sprawy, bracie. I wpadają dwa łatwe kile. Tylko że ta Akali dalej jest nie do pokonania. To jest dopiero bitwa o Termopile. Młody Spartanin walczy zaciekle na midzie, ale potężny Pers jest nie do pokonania. Dostaje od niej ciągle po mordzie, ale jak już dobrze wiemy, w tych midgame'owych walkach nie ma chuja na Pantheona. Jeden za drugim. Na dobrą sprawę dwa versus cztery, walka wygrana. Na tym etapie rozgrywki to już dosłownie jest duel między mną a Akali. I jebaniec mnie pokonał. Ale to jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. This is Sparta! Ten ostatni pojedynek miał znaczenie symboliczne. Potem jak drużyna przeciwna zobaczyła porażkę swojego lidera, gra była już skończona. Morale z kolei mojej armii podniosły się, więc gładko wygraliśmy. Tylko dwie sprawy. Po pierwsze, ocena Pantheona na midzie. Tak samo jak Lee Sin. Niezły w melee range'ów, ciężko w magów. Po drugie, Crit Pantheon. Na podstawie tej walki z Vi, no, nie są to obrażenia, których byś się spodziewał od postaci z trzema itemami. Ale w każdym razie midlane zaliczony. Element czwarty. Wiara. A D Carry. Starożytni Panteonowie, e, to znaczy Spartanie, jak cała Grecja wierzyli w wielu bogów. Zeus, Posejdon, Dionizos, Hera. Mitologia grecka to w ogóle ciekawy temat, ale zbyt mądry jak na ten kanał. Tutaj śmiejemy się z graczy z Golda w Lidze Legend. Wiara to też bardzo ważny element gry na pozycji A D Carry. Gracze tej roli muszą w końcu wierzyć, że trafi im się support z dwoma zdrowymi rękami. Spoiler, lepiej było zostać ateistą. A D Carry może też być problematyczną rolą dla naszego sympatycznego Spartiaty. Oczywistym problemem jest krótki zasięg, ale do tego dochodzi jeszcze to, że po użyciu trzech speli Pantheon nie ma jakoś połowy many. Nie przeszkodziło mi to, żeby zabić ich już na drugim levelu. Haha! Poczuj moc Sparty, suko! Wiecie, jaka jest najlepsza recepta na słabą postać na bota? Niekompetentni przeciwnicy. Poza tym Samira jest chyba najgorszą odpowiedzią w Pantheona i Eliskę, co też ułatwiło grę. I co to oznacza? Otóż to, że zabijaliśmy ich za każdym razem, jak tylko przyszliśmy na linię. A do tego dalej trwa saga podkradania killi drużynie. W słusznej sprawie oczywiście. Więc skoro ta gra okazała się być taka łatwa, powiem wam co nieco o tak zwanym spartańskim wychowaniu. Nazywało się ono Agoga.
I polegało na intensywnym treningu od najmłodszych lat. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że Agogę wprowadził gość o imieniu Likurg, a to imię oznacza ten, który realizuje dzieła wilka. I to jest naprawdę zajebiste imię. Jeżeli kiedyś będę miał syna, to tak właśnie go nazwę. Maciek, ten, który realizuje dzieła wilka. Jak to zajebiście brzmi. No, o czym to ja mówiłem? O, Nexus wybuchł. Poszło zaskakująco łatwo jak na grę na bocie. Ale dalsze wnioski po grze numer dwa. A w niej mój support lekko się zdziwił, że ma Pantheona na A D carry, więc stwierdził, że sam piknie Crit dwa i będziemy dojeżdżać przeciwników raz za razem. I takie podejście mi się podoba. Tak jest, dwóch potężnych Spartan, ramię w ramię do walki. Dobra, to pomogę chociaż reszcie drużyny. I w momencie, kiedy już każdy obniżył oczekiwania wobec młodego Spartanina, można zacząć się starać. Jestem naprawdę w szoku, jak łatwo i przyjemnie można dojeżdżać bota z Pantheonem na A D carry. Zupełnie nieironicznie, polecam sprawdzić. Tylko grajcie z kolegami. Najlepiej jakby akurat mieli w rodzinie kogoś z greckiej Lakonii, ale to opcjonalne. I wybierajcie postacie pod dojazd. Zaskoczycie niejednego przeciwnika, gwarantuję. A co do gry, to był totalny stomp. Wygrywaliśmy walkę za walką. Nie było na nas mocnego. Co oznacza ten czerwony napis defeat? Nie wiem, to chyba jakiś błąd graficzny. Element piąty. Tarcza. Szmato. Support. Niewtajemniczony adept starożytnych Spartan mógłby pomyśleć, hej, przecież tarcza to element zbroi, a o niej już mówiłeś przy okazji topa. Nic bardziej mylnego. Jak już wspominałem wcześniej, spartańska tarcza nazywała się hoplon, chociaż równie prawidłowa jest to nazwa aspis. Bardzo charakterystyczny wzór, który na niej widnieje, nazywał się lambda i symbolizował lud Lacedemończyków. Kurwa, ci Spartanie nie mogli wymyślić jakichś łatwiejszych nazw? Istnieje też bardzo popularne powiedzenie: wrócić z tarczą albo na tarczy. Miało być używane przez spartańskie kobiety do mężów idących na wojnę. I wiecie co? Te słowa to jebany fake. Nie ma żadnych dowodów na to, że faktycznie tak mówili. No, ale my tutaj o Lidze Legend. Support to też trochę taka tarcza dla drużyny. Tu coś osłoni, tu zaengage'uje, jest prawdziwą ostoją swojego teamu. Na A D carry mam Caitlyn, a w przeciwnej drużynie jest Samira z Blitzcrankiem. Totalnie oramy linię, ale przeciwnicy mają niesamowite szczęście. To szczęście nazywa się Volibear i pojawia się on na linii częściej niż powinno być to legalne. Więc co robi prawdziwy Spartanin? Bierze sprawy w swoje ręce. A zaraz po tym ucieka z linii, ku chwale ojczyzny. Tak, bieganie po całej mapie to ulubiona sztuczka w sumie każdego supporta. I mimo że te roamy nawet się udają, to gra nie wygląda zbyt kolorowo. Ja nie jestem ekspertem, ale nie wiem, może to dlatego, że mój dżungler był przy trzech killach z dwunastu. W momencie, w którym mój braciak, Caitlyn, dostaje perma dojazd od Volibeara, mój Sylas farmi sobie radośnie las. Walki były naprawdę zacięte, ale w końcu to nasz Nexus upadł. Pantheon na suporcie? Dobry, mimo przegranej gry. Dzięki swojemu ultowi możesz roamować jak nigdy wcześniej. A czemu wyrażam tę opinię już teraz, a nie po drugiej grze?
Bitwa w Termopilach urosła w naszej kulturze do rangi naprawdę legendarnej bitwy. Stała się wyrazem męstwa, odwagi, bohaterstwa. trzystu Spartan, samotnie stojących przed wielką armią Persów. Jak ta bitwa wyglądała w rzeczywistości? Zapraszam na grę numer dwa na suporcie, w której wraz z czterema aktorami z mojej drużyny i pięcioma z drużyny przeciwnej stworzyliśmy inscenizację tego epickiego starcia. Zacznijmy od faktów. W tej bitwie nie walczyło tylko trzystu Spartan. Byli w niej również żołnierze z całej Grecji oraz najemnicy. Tacy jak na przykład M F K z niemieckim nickiem Mein Kleine Sang. No i on, potężny król Leonidas, który zamiast siedzieć w namiocie z tyłu jak pizda, walczył ramię w ramię ze swoimi żołnierzami. Początkowo bitwa wyglądała dobrze dla Greków. Dzięki temu, jak wąski był przesmyk termopilski, Spartanie byli w stanie stawić czoła perskim najeźdźcom. Zrobili nawet double killa na bocie i potem kolejne dwa kille. Król Leonidas wychodził z siebie, był wszędzie, gdzie tylko mógł być. Pomagał każdej swojej linii, od topa do bota. Tak, dalej mówimy o bitwie o Termopile. To naprawdę mogło się udać. W pewnym momencie liczba ofiar przeciwników wynosiła już dwadzieścia sześć, a spartańskie oddziały już przejmowały obóz wroga. To wyglądało już tak dobrze, aż w końcu król Leonidas zdał sobie sprawę, że jak my mamy kurwa wygrać z Jhinem, M F-ką i Viego na Siona. Ale Spartanie dalej wierzyli, walczyli za słuszną sprawę, obrona ojczyzny, a nie myśleli o poddaniu się. Nie zwracajcie na to uwagi, okej? Ale niestety, było ich zbyt mało, a po kliknięciu taba można było odnieść wrażenie, że zamiast włóczni mieli wykałaczki, bo chyba to jest ekwiwalentem full A D teamów Siona. I walka trwała, i trwała, i trwała. W pewnym momencie już było to trochę nudne, nie ukrywam. czterdzieści minut. Tyle Persowie potrzebowali czasu, by pokonać trzystu dzielnych wojów. I tym samym upadły Termopile. I według naszych zasad upadły też szanse na to, że Pantheon nadaje się na każdą rolę. W końcu na dwie gry mieliśmy wygrać chociaż jedną. To już oficjalne. Od teraz macie zakaz grania nim gdzie indziej niż na dżungli. Fakty przemawiają same. Ale jeśli słyszysz to, co teraz do ciebie mówię, to przynajmniej jesteś bogatszy o kilka faktów o starożytnej Sparcie. Do czego możesz użyć tych informacji? Yy... Nie wiem, powiedz to babce od historii, może da ci plusy do dziennika czy coś. A jeśli jesteś starszy, możesz też o tym opowiadać o trzeciej w nocy, najebany, podczas jednej z tych magicznych rozmów w kuchni. Jeśli wybierzesz którąś z tych opcji, nie zapomnij zostawić tutaj lajka i suba. I niech zrobi to też babka od historii i ziomek w kuchni. Bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału. No i tyle, nie? Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdro!